Siemanko, z tej strony Gołąbek. W dzisiejszym odcinku z odzysku demontaż zasilacza komputerowego. Sprawdzę wagę. Kilo 238 w całości. Ekocenter płaci 3 zł. Bez rozbierania warty 3,71. Zaraz sprawdzę, ile czasu mi zajmie i jak bardzo zwiększy się zarobek.
Prawie gotowe, z tym, że prawie robi tutaj dużą różnicę. A to dlatego, że został jeszcze największy pochłaniacz czasu, jeśli chodzi o zasilacz. Cały pęk kabli do obrania. Ale to już poza anteną, off-screenowo i wracam na podsumowanie. Kabelki obrane, zajęło to nieco ponad pół godziny, więc gdyby wyliczył odzysk w czasie, to się pewnie nie opłacało, ale można lecieć z podsumowaniem. Stal 634 po 70 groszy. 54 gramy aluminium.
Drobiazgi z mosiądzu pobielanego po 18,30. Kilka tranzystorków na odzysk późniejszy. I na koniec miedź. 134 gramy po 29,30, 3,93. Czyli ostatecznie po rozebraniu ten zasilacz warty jest 4,75. W porównaniu ze sprzedażą w całości złotóweczka więcej. Na tym dziś kończę. Jak już tu jesteś, zostaw gołąbkowi suba i do następnego. Piąteczka.